Cześć, witam na moim kanale. Dziś będzie kolejna książka z cyklu Star Wars Wielka Republika. Tym razem będzie to książka Próba Odwagi autorstwa Justine Ireland. Jest to książka przeznaczona na, dla najmłodszych czytelników, czyli osiem plus. Mamy tutaj Próbę Odwagi. Jest to pierwsza książka dla tych najmłodszych czytelników, rozpoczynająca właśnie całą tą Wielką Republikę. Na pierwszym miejscu mieliśmy pierwsza, która była to właśnie ta Światło Jedi, która była dla dorosłego czytelnika. Tutaj dostajemy dla tych młodszych. Nie jest ona ściśle powiązana z tą pierwszą, taką główną opowieścią, tylko to jest osobna część, taka przeznaczona dla młodszych właśnie czytelników. Mamy tutaj taką przygodówkę. Mamy tutaj całkiem inny ton, taki łagodniejszy, mniej agresywny, mniej brutalny, nastawiony bardziej na przygodę, bez takiego masowego uśmiercania bohaterów. Akcja tej książki zaczyna się na planecie Dalna, a konkretnie na, na lądowisku, na którym znajduje się statek wielki, taki liniowiec, który ma transportować naszych bohaterów na latarnię Gwiezdny Blask, a później na planetę Coruscant. Dostajemy tutaj od razu mały sabotaż w postaci dwójki nihilów, którzy coś tam majsterkują przy tym statku, a później poznajemy kolejno naszych bohaterów. Pojawiają się Avon Starros wraz ze swoim robotem J sześć, jest Vernestra, która jest taką jej opiekunką. Poznajemy również mistrza Douglasa i Imriego, jego padawana, oraz kilkoro następnych bohaterów, jaki na przykład jest Honesty Weft, który jest synem ambasadora właśnie tejże planety. No i statek za niedługo rusza i dostajemy tutaj zapoznanie z naszymi bohaterami. Za niedługo jednak dochodzi do pewnej katastrofy, bo jednak ten mały sabotaż, który na początku był przez tych naszych nihilów, sprawił, że statek zostaje zniszczony i kilkoro tylko naszych bohaterów zdoła uciec właśnie z tego statku dzięki promowi serwisowemu i dryfuje po kosmosie. Także za, nie, za niedługi czas trafiają na planetę, na której ta cała ta akcja tej naszej książki, właściwie większość to dzieje się właśnie na tej planecie i tutaj oni mają różne przygody. Okazuje się, że planeta, na którą trafiają nasi bohaterowie, jest dzika i zarośnięta taką dziwną, jakąś różnorodną roślinnością, ale muszą znaleźć schronienie, bo nadchodzi burza. Kiedy zaczyna padać, okazuje się, że ten deszcz jest toksyczny. Dostajemy tutaj naprawdę fajną przygodówkę. Dostajemy tutaj zbiór fajnych postaci, bo zarówno ci Jedi, tak jak właśnie ten Imri czy Vernestra oraz ta dwójka młodych dzieciaków, ta Avon i Honesty, naprawdę są tu fajnie przedstawieni. Każdy jest inny, każdy ma swój charakter i każdy reaguje inaczej na tą tragedię, która spotkała ich w kosmosie.
Robot J sześć, któremu namieszała w oprogramowaniu Avon, również jest dosyć śmieszny i przechodzi różne stany. Tak więc dostajemy tutaj naprawdę fajną grupę, która coraz bardziej zżywa się ze sobą. Żeby było ciekawiej, to również musi pojawić się przeciwnik. A jakże? Ale o tym już nie będę mówił, bo musiałbym zdradzić całą tę książkę, a myślę, że fajnie jest sobie przeczytać i poznać przygody naszych bohaterów samemu. Tak jak mówię, osiem plus, ale ja również jestem bardzo zadowolony z tej lektury. Nie jest to ściśle powiązane właśnie z tą pierwszą książką dla dorosłego czytelnika, ale fajnie jest sobie uzupełnić tę książkę. Szczególnie, że jest tutaj bardzo ciekawa rzecz powiązana z mieczem Vernestry. A tak jak wiemy, ona nie miała takiego typowego miecza tak jak inni. Tak więc już dla samej takiej rzeczy można sobie przeczytać tę książkę. Książka bardzo ładnie wydana. Mamy tutaj taką ładną, kolorową ilustrację na okładce. Mamy również tutaj dodatkowe ilustracje na końcu książki, tak żeby można było sobie wyobrazić, jak te nasze postacie, ci główni bohaterowie wyglądają. Tak więc, tak jak powiedziałem wcześniej, dwieście sześćdziesiąt parę stron, miękka oprawa ze skrzydełkami, litery dosyć spore. Fajnie czyta się tą książkę, przyjemnie. Jest tutaj naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Przygodówka dla najmłodszych, ale ci starsi myślę, że znajdą również coś dla siebie, szczególnie fani Gwiezdnych Wojen. Ja od siebie polecam jak najbardziej. Jestem zadowolony, że przeczytałem tę książkę i myślę, że następną część również przeczytam. Ode mnie to wszystko. Na razie. Cześć.